Moi drodzy, jak widzicie, pewnie na kamerze tego tak nie widać, ale jest dosyć ciemno, pewnie śnieg pada. I co najlepsze, na Słowenii są znaki, które pokazują, że jest duży wiatr. I są przez to zakazy na przykład dla ciężarówek, przypuśćmy o tam, żeby po prostu skręcać ciężarówkami. Wszystkie ciężarówki muszą jechać prosto. Dlaczego? Dlatego, żeby po prostu nie stwarzać niebezpieczeństwa, ewentualnie żeby ciężarówki się nie wywróciły, tak? Jak będzie taki znak, będę go widział, to postaram się wam go pokazać, przedstawić. Wcześniej były, ale nie... O, tutaj jest, o, może się uda pokazać. Widzicie, takie na wyświetlaczach jest. I jest pokazane, że jest duży wiatr i zakaz dla ciężarówek, nie? Także jak będą jeszcze jakieś kolejne znaki, to będę pokazywał. Mam nadzieję, że śniegu tutaj nie ma, że nie będziemy stać. No ale czas pokaże. Nie wiem, czy słyszycie, jak wieje, ale wieje naprawdę, naprawdę mocno. Także ten odcinek zapowiada się dosyć ciekawie. Zapraszam na intro. No i co? Widzimy się dalej. No moi drodzy, wiecie, udało się w miarę dojechać na parking, powiem wam. Tylko że mamy dzień następny. Oczywiście. Idziemy jeszcze na szybki obchód auta, zobaczymy, czy tam nikt nam konia nie wypiął. O, zaraz zobaczymy, czy wszystko jest ok. Światełka są. Góry są. O, nie ma jednego. Trzeba naprawić. Trzeba naprawić, trzeba zgłosić. Dobra, tutaj wszystko jest. Jak tam konik? Jest ok. Tak? Ta jest ok. Tu jest ok. Powiem wam, o 3:30 wstawać to jest naprawdę ciężko. Kurde, tak się człowiekowi chce spać. Dobra, tutaj mamy wszystko zamknięte. To czegoś tak chce spać, że masakra, kurde. Masakra, dobra, tutaj jest wszystko. Kierunki są, bo jakby nie było kierunku któregoś, to by po prostu ten szybciej by po prostu kierunkowskazy się załączały. A takiej sytuacji nie ma, także... O, jakby ktoś nie wiedział, gdzie kierowca buty trzyma. No to trzymamy sobie na takich schodkach. Proszę bardzo. Dobra, moi drodzy, jadę, ruszam, 6 minut młotków. Do celu mamy 10 godzin, 700 km, ale myślę, że i tak będziemy wcześniej. Także widzimy się na trasie. No, ja po prysznicu. Ruszamy dalej. Co to za ziomeczek idzie? Tutaj coś tam na nas patrzy. Ja po prysznicu.
O.
Привет. Слушай, а ты через Словакию едешь?
Potrzebujesz myto. To, nie?
Но,
Na Słowacji.
на Словакию.
Jedziesz na Słowację i jak będziesz na granicy, to tam kupisz na stacji.
Ага. А потом Словакию проезжаю и отдаю его. Я его беру на прокат.
Albo winieta na jeden przejazd, albo myto.
А, ага. А, либо виньета, либо бокс.
Box.
Хорошо, спасибо большое.
Nie ma problemu. No, także chłopak się pytał, moi drodzy, o to, jak na Słowacji to wygląda, jeżeli chodzi o boksa, o winietki i tak dalej. Wytłumaczyłem mu wszystko, podziękował. Nie wiem, czy nie Rosjanin, może Białorusin. Nieważne, kierowca to kierowca, nie? Taki sam jak i ja. Dobra, moi drodzy, wykąpałem się, jadę dalej i powiem wam tak. A po prostu, co jest masakryczne, to to, że kolejki na tych tutaj stacjach to są tak duże, że żeby po prostu kupić prysznic, musiałem czekać w kolejce z 15 minut. Miała wyjść pauza 15, wyszła pauza 30 chyba 8 minut. No trudno, jadę dalej, nie będę czekał bez sensu, bo i tak mam jeszcze na dychę dzisiaj jechać. Także jadę dalej. Jak będzie coś ciekawego, to się odezwę. Aha, jedna rzecz. Z czasem jest kiepsko, bo korek był kurde na Węgrzech. Jestem aktualnie też na Węgrzech, ale były korki. No i pewnie dojadę w okolice... Będę miał jakieś 100... O, puszczam je elegancko. Dzięki. Będę miał jakieś, moi drodzy, 100 km do granicy polskiej. A myślałem, że filmik dzisiaj dam radę wrzucić, że będę chociaż na granicy polskiej, niestety nie. Także no nic, jadę dalej. Będziemy gdzieś pewnie w Czechach albo na Słowacji stać, zobaczymy jeszcze, ale raczej koło Żyliny, gdzieś tak wyliczam, że koło Żyliny będę stał. No i co, światełko odpalamy, jadę, jak coś będzie ciekawego, będę się włączał. Tymczasem widzimy się dalej w odcinku. Moi drodzy, dojechałem właśnie na parking, włączyłem pauzę. Tyle na dzisiaj, stoimy dzisiaj na Słowacji, tak jak mówiłem. No i co, parking dosyć spory. Jak widzicie, taki no dosyć duży. Nie wiem, ile tutaj ciężarówek wejdzie, może około, nie wiem, 40? Może trochę więcej, no ciężko tak naprawdę powiedzieć. No ale co, stoimy tutaj dzisiaj, jutro rano myślę, że koło 5 ruszę. No, a 5 albo 6 rano ruszę. I co, widzimy się rano przy kawce oczywiście, standardowo jak zawsze. No i na obchodzie, także robimy teraz cięcie. Siemanko, moi drodzy. Ja trochę niewyspany, masakra, spałem 12 godzin, poprzedniej nocy spałem tylko 3.
No jak widać po mnie nie wyglądam dzisiaj, ale powiem wam, że no kurde, tyle spałem, że masakra. Myślałem, że nie wstanę dzisiaj, także no jestem dzisiaj już mniej więcej na wysokości za Piotrkowem Trybunalskim, przed Kielcami, o coś takiego. Tutaj jak zaraz wam pokażę na tym, na parkingu, duży parking, bar Amsterdam. Fajne, dobre jedzenie, naprawdę polecam bar. Duży parking, tak samo bezpłatny, także kto by ktoś przejeżdżał tędy, to proszę się zatrzymać jak najbardziej. O, taki duży parking, jak widzicie. A i tamten bar Amsterdam. To jest przy drodze 7-4 krajowej, także nic, my teraz jedziemy, moi drodzy, na rozładunek. Jedziemy się rozładowywać. Kawę wziąłem oczywiście na stacji, bo już mi się nie chciało samemu robić, bo mam parzoną, nie mam rozpuszczalnej. Do tego coś tam słodkiego. No i co? Jedziemy, tylko trochę mleka pożałowali. <laughs> Ale wsadzamy kawę, webasto wyłączamy i jedziemy na rozładunek. 4 godziny 30 minut mamy do rozładunku, ale w Polsce, jak to w Polsce, można coś podgonić, więc na pewno będziemy wcześniej. Także potem sobie porozmawiamy jeszcze na pewien ciekawy temat, jak mi się uda telefon ustawić. I widzimy się na trasie, moi drodzy. Moi drodzy, fajrant na robocie, kurde. Człowiek leży, czeka na rozładunek i się doczekać nie może. Wszyscy przyjeżdżają, wszyscy się rozładowują, ja muszę czekać. Jakiś załadunek mają trudny. Niby do 14 rozładunki, ale cholera wie, kiedy mnie wezmą. Po prostu dramat, ale plus jest tylko tego taki, że oczywiście spakowałem się, jestem gotowy tak naprawdę do przeprowadzki z Dafika do Passacika mojego, tylko jest jeden problem. Czy mój Passat odpali? <laughs> Bo powiem wam, jak jechałem do pracy, no to miałem tak wywalony akumulator praktycznie do zera. Mało co się naładował i nie wiem, czy się Passata uda odpalić. Będziemy oczywiście to obserwować, będziemy to widzieć na bazie, oczywiście nagram to, pokażę wam. No i co chciałem wam w ogóle ciekawego jeszcze powiedzieć. Wyjechałem w trasę 2 tygodnie temu, a dokładnie wyjechałem we wtorek, gdzieś koło 15, to jest chyba jeszcze 19 vlog, albo 20 vlog, 20 chyba vlog, tak mi się wydaje, albo 21 początek, to wtedy się trasa zaczynała. No i tak, pojechałem z Polski do Włoch, pod Rzym mniej więcej, potem spod Rzymu pojechałem tam okolice Torunia, Bydgoszczy, tam tutaj gdzieś te tereny. Potem oczywiście z Torunia, Bydgoszczy z powrotem za Neapol. Potem za Neapolu pojechałem jeszcze w kierunku tam Sycylii kawałek, jakieś 150 km. No i potem powrót oczywiście pod Łódź. No i spod Łodzi teraz już jestem tak naprawdę w Rzeszowie. Zrzucam towar i jestem w domu. Dzisiaj, w piątek. Także dzisiaj mamy 2 grudnia i kilometrów na dzień dzisiejszy, moi drodzy, mamy nabite 8997. Do domu mamy jakieś 100 km, także myślę, że wyjdzie około 9100. Czy to dużo?
No, ciężko powiedzieć, moi drodzy, powiem wam szczerze. Także, moi drodzy, około 15 dni wyszło tego, że tak powiem, fajnego wypadu. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, 7, 14, 2, to 2,5 tygodnia, 9100 km. Wydaje mi się, że dosyć sporo. Oczywiście robiłem drugi raz pod rząd taką nawrotkę. Jezu, spedycja pisze. 9100 km, nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Ciężko powiedzieć, powiem wam szczerze. Wydaje mi się, że dosyć sporo, jak na pojedynczą obsadę. Oczywiście to jest ostatni raz, jak robię tak, że tak powiem, tak zwane dwie nawrotki, czyli Polska, Włochy, Polska, Włochy, Polska. Zawsze jedziemy Polska, Włochy, Polska, a nie z tak zwaną nawrotką. Także na razie dosyć, trzeba troszeczkę odpocząć, bo powiem wam, siedzenie w kabinie po 3 tygodnie z krótkimi przerwami mega działa na psychę. Ale tutaj nie byłem oczywiście do niczego zmuszony, tylko sam chciałem, no bo jak, że tak powiem, robię tak zwane nawrotki, no to są i pieniądze lepsze, tak? A że idą święta i Mikołaj, no to na prezenty pieniądze się przydadzą, tak? Wiadomo, o co chodzi. Kolejny filmik oczywiście widziałem na kanale Za kółkiem u Wojtka, którego serdecznie pozdrawiam, bo wiem, że te odcinki oglądasz. I teraz tak, jeżeli chodzi o te odcinki, zamkniemy sobie troszeczkę, nas nikt nie podgląda. I Wojtek nagrał tak naprawdę filmik o Anglii, jak praca w Anglii wygląda, gdzie nie stawać, gdzie stawać, jak wszystko, no rewelacja, według mnie naprawdę fajnie. Link macie oczywiście do tego odcinka w opisie filmu, więc możecie klikać, dajcie mu subika. Zostawcie też komentarz pod filmem, że jesteśmy od Suchego czy coś. Naprawdę chłopak fajnie prowadzi filmy. I pytałem się z nim, kontaktowałem się z nim w komentarzach, czy mogę nagrać podobny filmik, mniej więcej taki sam, tylko że o Italii. Powiedział, że jak najbardziej. Nie ma problemu, też chętnie zobaczy, nie i tak dalej, więc taki filmik też mam zamiar przygotować dla Was. Na razie takie plany, nie zawsze z ciężarówki. Czasami coś z auta, coś poopowiadam, jak na przykład nie będę w stanie, bo teraz będę, myślę, miał ponad tydzień urlopu, także będę musiał na pewno coś z auta nagrać, ale jestem cały czas. I co? I w soboty standardowo vlogi. Wiadomo, moje trasy są dosyć długie, bo są po 2 tygodnie, po półtora tygodnia, po nawet niecałe 3 tygodnie. Także moje vlogi tak naprawdę to są 2-3 vlogi, to jest jakby jedna trasa, nie? Także będę się też starał wam pisać jakby na filmie, że na przykład vlog ten i ten, część pierwsza z na przykład 3. Albo vlog, przypuśćmy trasa, przypuśćmy taka i taka, część pierwsza, nie? Bo to wiesz, wiecie, jak ktoś chce oglądać całość, całą trasę, to też na przykład musi oczywiście się domyślać, czy to jest jeszcze nowa trasa, czy już inna, a tak to wrzucę część pierwsza, część druga, część trzecia i potem część pierwsza, to wiadomo, że to jest nowa kolejna trasa, nie? Oczywiście po weekendzie, także tak to wygląda. No i co? My się widzimy tak naprawdę po rozładunku. Myślę, że mnie dosyć szybko rozładują, bo jest kurde masakra.
Czekam tutaj już dokładnie, moi drodzy, 2:30. Długo, nie wiem ile jeszcze poczekam. Mam nadzieję, że dosyć szybko to zrzucą. Moi drodzy, rozładunek poszedł naprawdę całkiem sprawnie. Powiem wam tak, zeszło im na rozładunku myślę, że około 20 minut, z rozpinaniem i ze wszystkim zeszło pół godziny w sumie, także poszło w miarę ok. Potem oczywiście musiałem tyłem wyjechać z firmy, ale czasami i tak bywa. Dojechałem oczywiście na bazę. Passat oczywiście nie odpalił, standardowo, bateria zdechła, ale to w kolejnym filmie wam oczywiście opowiem, jak to wszystko wyglądało. Tymczasem jestem na Słowacji, już montuję dla was kolejny film. Staram się przygotować coś nowego. Także jeżeli ta produkcja Ci się podobało, to daj lajka, daj subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie tym miłym gestem żegnam się z Wami i życzę powodzonka, szerokości i na razie cześć.